Dzień dobry widzowie, widzimy się kolejny raz w cesie, ze mną Ściubiak, przywitaj się.
Ależ oczywiście, dzień dobry. No. Ja wiem. Okej. Sam wstanę, ale dobra. W sumie to nie wstanę. Widzisz, jak mi mama nie ufa?
Widzę.
Nie no, po prostu wie, że nie zrobię. Wiesz, co jest najlepsze?
Czego? Czego nie zrobisz?
CV i listu motywacyjnego najlepsze jest to, że pytałem się w klasie, nie? Czy ktoś ma to w ogóle w jakimś procencie skończone, to większość stwierdziła, że woli 1K. Skąd? Co? A, dół.
Ma.
Siema, na nagrywki wbiłeś. O, ale siadło.
U, kupku.
Chuj.
Jestem właśnie po obejrzeniu sceny Wanna Cook.
Plantowa...
Wpisuję.
Pozdrawiam widzów.
A, no.
Zostawcie suba na obu kanałach Wściuba i Kentusia oczywiście.
Where, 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 wait, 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 wait. Wait, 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 wait. No, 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 no.
No, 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 no.
O kurde, ograłem to.
No już cię wyzywają, zobacz.
<laughs> Po rosyjsku. Po rosyjsku. <clears throat>
Rel, dobrze to ująłeś, nie? Ale ujmę to lepiej. Rzucam flesza.
Na dole.
Dół!
Tak, tam był.
No. Dobra, nie wierzę w typa.
Plecy.
No. Kabum! Tak.
Ale żeś to zajebiście ugrał, naprawdę.
Mordę sklej.
Ale ty se w trawce leżysz, ty masz zajebiście.
No człowieku, po melanżu se leżę, daj mi spokój.
Panie. Kurde.
Odpoczywam.
Fajnie, jakbyś jeszcze granaty używał. Miałeś smoka, mogłeś go dać.
Masz smoka. Podoba się?
Nie.
To dalej. Zostawiam cię samego.
Ła, mam 2 HP.
Fuck! AWP w oknie. A drugi jest za tymi, za tam z tyłu, no.
Zauważyłem. No dwóch strzelało, nie miałem co zrobić.
Ja się pobawię dzisiaj w egzorcystę.
A ja to pierdolę, robię rasza.
Rel. Nie, rush egzorcystą. To jest to.
Jak widać, działa. Ty kur... Ogarnij downa.
Spokojnie, nie zabiłem cię jeszcze.
<clears throat> Prawie.
Jak mnie walniesz, dostajesz tasera.
Nie chciałem, ale po tym, co powiedziałeś, mnie skusiłeś, by cię zabić.
Ha? Mam go. Fuck, nie mam go. Leżę. Śpię. Idę spać.
Okno?
Nie.
Ale zabiłem. 5 fragów mam.
No i?
Dobrze idzie mi.
<laughs> Jakby to powiedzieć, jak zacznę zabijać, to znowu będzie, że masz 0 fragów. To ty ostatnio się wyzywałeś z tym typem z Minecrafta. Ej, daj mi tutaj tego boosta.
Nie, bo tam jest na dole. Tam jest na dole.
No i nie ma. Widzisz? I turfa. No i pykło.
Ej, wyrównaliśmy. Nice!
Czekaj, bo mi się kupuje, nie? A, dobra, widzę, że ping. Idę na kucaku, nie?
Ja pierdolę, 1000 pingu.
Zawsze kiedy zrobię killa, skacze mi ping. Mam pytanie, jakim chińskim prawem nie trafiłem go ani razu?
Nie odbije się, fuck.
Ej. Ping daje przewagę w widzeniu.
Osłaniaj mnie.
Nie mam jak.
Na sajcie.
Ale ja nic nie zrobię, nie, ja sejwuję, nie ma co. Ja nawet nie jestem w stanie go zabić z takim pingiem.
No on obity był.
Ale nic nie zrobię, człowieku, ja się teleportuję. Dosłownie, ja idę o 5 cm, ja się teleportuję na lewo i prawo, ja sejwuję. To mi się nie opłaca ekonomicznie.
Alby miał bekę, jakby zdechł.
Dobra, jak tam ping? Dalej jak gówno. Nie, dobra, ja nie mogę, ja mam problemy ze schodami. Dobra, ping się ustabilizował, lecimy.
Bo ja wiem. Masz 100 pingu. Okno.
Dobra, z dwóch stron mnie wzięli, nie? Git.
Kurwa, myślałem, że jest czysto.
Nie było brudno. Na B brudno, pamiętaj. Boże, na chuj oni spełnią.
Let's go, fellas. Gear up. We aren't going on a windy walk here.
Ja, pokaż skilla, jak to się mówią, nie? Ja sam dach.
Dach?
Ja.
Kurwa, chciałbyś. Frajerze niemyty.
Site jest jeden.
Jo?
Dobra, śpi. Dalej dach.
Ta.
Nie bądź frajerem i zeskocz. Chodź się bić.
Zeskoczył gdzieś. Zeskoczył gdzieś.
Tak gówno nie zeskoczył.
Nie? To patera.
Zajmę go. Dajesz, leć po niego. Skoczył na sajda. No i widzisz?
Tam się jednak nie da wyjść, a chciałem. Zawiodłem się. Smutno mi.
Nie.
Come on, come on, chop, chop.
W dupie to mam. Da się tu rzucić jakoś tak.
Deploying flashbang.
Czekaj. Dobra, nie.
Throwing smoke.
Dobra, nieważne. Próbowałem rzucić smoka i nie dość, że nie pykło, to jeszcze zdechłem.
Zabiłem przez smoka.
Throwing fire. Oh, it's a piece of cake, so it is.
To było zajebiste, musisz przyznać. Musisz przyznać, to było zajebiste. <coughs>
Come on, come on, chop, chop.
Teraz lepiej. Poprawiamy.
Laying down smoke. Smoke.
No ty Żydzie.
Obity.
Gdzie?
Tu był.
A, super plecy mi zrobił.
Mi też.
Nie smokuj góry, bo cię zabiję.
Go, go, go. Flashbang.
Zasmokuję.
Laying down smoke.
No, chłop mnie przez smoka bije, nie.
Ała.
Czyli jak widzę, zostaję sam.
Góra prawa. Da tam. Tam był.
Dobra, skacze mi ping, widzę znowu.
Nie ma, stabilnie. <clears throat>
Let's have it, lads.
A kiedy będzie w końcu ten Minecraft?
Jaki?
A no wiesz jaki? Ten, który mi opowiadałeś.
Heban? Heban?
Dobra, nie, wywaliłem bombę przez ścianę, ja w to nie wierzę. W końcu jakiś rewolwer i to mi wsiadło.
Smoke. There's no stopping us.
To co, lecimy na BH, nie?
Jakie BH? A, Bihop.
No. Jezus Maria, nawijam o bichopie zawsze, jak gram w CS-a.
Move it, move it. Deploying flashbang.
Fuck sake.
Chłop zaraz nas wyzywa, uważaj.
Tam był góra.
A drugi?
Throwing smoke.
Jest drugi góra.
Incendiary. Grenade out.
Tam jest. Twoja będzie szedł chyba. Albo i nie.
We took the piss out of them.
Pokebola. Cześć, piszę. Pokemon. Pokemon. No, złapałem cfela do Pokebola.
Move it, son.
Wiedziałem, że jest obity, nie?
Throwing flashbang.
Czułem to w dupie.
Smoke.
Ała.
Gdzie?
Góra tam, no. I prawa.
Nie wierzę w to!
Nice.
<laughs> Nie no. Jak frajerzy.
Uratowałeś.
Widzisz, uratowałem. Jesteśmy w stanie to teraz albo wygramy, albo mamy remis, rozumiesz? I też bym zmienił sobie broń na auga. Patrz. Wrzucamy smoka.
Podwójny. Ła.
Dobra, nie. Mamy remis.
<clears throat> No ale mamy remis. No to na razie, widzowie, trzymajcie się i cześć. Widzimy się w następnym odcinku. Ale fajny kotek, macie tutaj kotka na zakończenie odcinka. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, trzymajcie się i cześć.
Do widzenia.